Yo siemano, z tej strony Dawid T P L, a dzisiaj pokażę wam odcinek, w którym pokażę wam, jak zdobyć takie okularki z Nerfa oraz taką czapkę z Nerfa. Aby zdobyć te rzeczy, musimy wejść na grę pod nazwą Nerf Hub i tą grę będziecie mieli w opisie. Wchodzimy sobie na nią. Wchodzimy sobie na nią właśnie. Jesteśmy sobie na niej. I teraz, aby sobie tutaj zdobyć tą oto czapkę, jak ten gościu ma, i te okulary, najpierw, aby zdobyć okulary, musimy podejść tutaj, o, tutaj. Musimy iść i podejść tu. Podchodzimy tu, klikamy E i wybieramy sobie jakąś broń. Na przykład sobie wezmę tą broń. I teraz musimy strzelać w takie tarcze, które nam się będą pojawiać. Teraz to mamy tutaj celownik i strzelamy tą bronią w te tarcze. Widzicie? Strzelamy, strzelamy i musimy zdobywać punkty. Za to, za te trafienia w tarcze nam się dają punkty. Jak widzicie, mam siedemdziesiąt osiem już. Dobrze, trafiamy, mamy jeszcze dziesięć sekund. Trafiamy sobie, trafiamy. Uwaga. No i zero sekund. Zdobyliśmy sobie pierwszą rzecz. Jak widzicie, tutaj nam się pokazało Nerf Dart Glasses. Teraz, aby zdobyć czapkę, idziemy sobie z tamtej lokalizacji tutaj. Klikamy znowu E i tutaj mamy wszędzie czapki. Czekamy, czekamy. Klikamy sobie w dowolnym miejscu i wyławia nam się właśnie taka czapeczka. Mamy tą czapeczkę. Jak widzicie, i też mamy tutaj badge'a, że zdobyliśmy tą czapkę. Teraz zobaczmy, jak ona wygląda na naszym awatarze, na tym podstawowym. Okularki sobie wyglądają tak. Bardzo ładnie się prezentują, jak widzicie. Nawet ja ich użyłem na swoim ogólnym koncie. A czapeczka razem z włosami prezentuje się tak. Ale bez włosów prezentuje się tak. I mi się wydaje, że tak jest lepiej. Jeszcze do tego sobie dołożymy te okulary i wygląda to już mega kozacko, więc zostawcie suba, łapkę w górę. Oczywiście zaznaczcie dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnych nowych odcinków. Jeżeli chcecie jeszcze jakieś poradniki, jeżeli będą darmowe rzeczy do zdobycia, to możliwe, że wam pokażę, więc cześć i pa!